Witam Państwa bardzo serdecznie w piątek dwudziestego drugiego lutego. Zofia Miller, rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę. Zgodnie z nowymi przepisami selektywna zbiórka odpadów będzie mniejszym uszczerbkiem dla domowego budżetu. Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Jeleniej Górze zachęca mieszkańców do segregacji odpadów, wręczając im między innymi przeznaczone do tego worki. Zimowa aura zapewniła zarządcom nieruchomości pełne ręce roboty. Administratorzy powinni pamiętać, że za nieodśnieżenie chodnika czy nieusunięcie zwisających z dachu sopli grozi grzywna, a w skrajnych przypadkach sprawa w sądzie. Dotychczas dobrowolna, selektywna zbiórka odpadów od lipca pozwoli nam na zaoszczędzenie ponad stu złotych rocznie. Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Jeleniej Górze już przygotowuje mieszkańców do tak zwanej śmieciowej rewolucji.
Spółka od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku prowadzi selektywną zbiórkę odpadów. Aktualnie na terenie Jeleniej Góry ustawionych jest ponad trzysta sztuk pojemników siatkowych do selektywnej zbiórki opakowań z tworzyw sztucznych i ponad sześćdziesiąt sztuk pojemników na odpady ze szkła.
Pierwsze próby były nieudane, nie zraziliśmy się, wprowadziliśmy następne. Efekt jest między innymi taki, szereg wyróżnień, w tym nagroda dla najlepszego miasta y, przy zbierającego y, opakowania z tworzyw sztucznych w kategorii miast od trzydziestu do stu tysięcy.
W dwa tysiące ósmym roku przy ulicy Wolności został także otwarty punkt dobrowolnego gromadzenia odpadów, gdzie mieszkańcy Jeleniej Góry mają możliwość nieodpłatnie przekazać takie odpady jak zużyty sprzęt R T V czy A G D. Od niedawna mieszkańcy otrzymali także worki do selektywnej zbiórki odpadów.
Ten system funkcjonuje już od miesiąca lutego. Wyposażyliśmy mieszkańców Jeleniej Góry, szczególnie tych, co mieszkają w domkach jednorodzinnych, w worki do selektywnej zbiórki. Już pierwsze odbiory nastąpiły, także funkcjonuje. Gorzej ta segregacja wygląda w, w gminach.
Gorzej jest nie tylko w sąsiednich gminach, ale także w blokach czy domach wielorodzinnych. Tam bowiem nie wszyscy chcą prowadzić selektywną zbiórkę odpadów, chociaż do segregacji przygotowują się już także funkcjonujące w Jeleniej Górze spółdzielnie mieszkaniowe.
Mogę to powiedzieć.
Mieszkańcy dostają worki, w których y, mają określone rodzaje odpadów wkładać i jest ustalony kalendarz czy harmonogram wywozu i to powinno pomóc w uzyskaniu y, tych poziomów odzysku, które na miasto czy na gminę jest narzucone.
Przypominamy, że ustalone przez Radę Miejską stawki to osiemnaście złotych za wywóz odpadów zebranych w sposób selektywny i dwadzieścia osiem złotych za wywóz odpadów zmieszanych.
sto złotych za nieodśnieżony chodnik i nawet pięćset złotych za nieusunięcie zwisających z dachu sopli. Jeżeli nie zastosujemy się do obowiązujących przepisów, zima może znacznie nadszarpnąć nasz domowy budżet.
Przez kilka ostatnich dni aura zapewniła zarządcom nieruchomości pełne ręce roboty. Nie tylko odśnieżają oni przylegające do nieruchomości chodniki, ale także usuwają sople wiszące z dachów. Ewentualne złamania czy urazy spowodowane zaniedbaniem mogą ich bowiem słono kosztować.
Na zarządcy nieruchomości ciąży niestety usuwanie śliskości, odśnieżanie chodnika, usuwanie sopli z dachów, tak żeby nie było zagrożenia dla pieszych. Sople spadając mogą kogoś uszkodzić, zranić, natomiast jeżeli jest ślisko, to może jeszcze na, właściciel nieruchomości może być narażony jeszcze na, na sankcje odszkodowawcze wobec, wobec osoby, która uległa wypadkowi.
Swoje mogą zapłacić także osoby, które nie usuwają śniegu zalegającego na dachach. W tym przypadku odpowiednie organy mogą ukarać administratora grzywną w wysokości do pięciuset złotych.
Właściciele nieruchomości, którzy mają dachy płaskie i wielkogabarytowe, no zobowiązani są również do usuwania śniegu z tego dachu. No, mamy przykład sprzed kilku lat hali w Katowicach i takie kontrole również prowadzimy.
Przez ostatnie trzy dni Straż Miejska w Jeleniej Górze przeprowadziła kilkadziesiąt kontroli chodników i dachów, które zakończyły się jedynie pouczeniami. W sytuacji jednak, kiedy zaniedbanie zagraża bezpośrednio innym osobom, sprawa może skończyć się przed sądem.
Większość ludzi zdaje sobie sprawę z tego, z konsekwencji takich czy innych działań i z reguły od, od, od porannych godzin posesji, wokół posesji prowadzone jest odśnieżanie. Natomiast no, wobec opornych no, nie ma innego wyjścia.
Przez cały okres zimowy Straż Miejska w Jeleniej Górze nałożyła na mieszkańców ponad pięćdziesiąt kar.
Typowo zimowa aura, jaka panuje w regionie od kilku dni, sprzyja urazom. Jeleniogórskie pogotowie często wzywane jest do osób starszych, które przewracając się na oblodzonej nawierzchni doznały złamań rąk lub nóg.
Dzień dobry. Co się stało?
Strasznie boli przedramię.
Rączka? A przewrócił się pan?
Tak. A może pan zgiąć delikatnie? Da rady, czy... Tak.
Obfite opady śniegu, jakie od kilku dni trwają w Karkonoszach, stają się często przyczyną wielu urazów kończyn. W niektórych miejscach jest ślisko, szczególnie starsze osoby muszą uważać, bo o złamania bardzo łatwo. Interwencje zdarzają się więc częściej, jednak w taki sposób karetki wyjeżdżają tylko do poważnych przypadków. W Jeleniej Górze do wypadków wyjeżdża sześć zespołów medycznych.
Wygląda to w miarę w, miarę w normie, to znaczy zdarzają się takie przypadki faktycznie złamań czy urazów kończyn górnych i dolnych, szczególnie u ludzi starszych, którzy wychodzą z domu w takich warunkach właśnie jak, jak pan mówi, czyli jeżeli jest duży opad śniegu czy oblodzenie.
Jeleniogórskie pogotowie dostaje również często sporo wezwań do urazów, które w żaden sposób nie zagrażają poszkodowanemu. Takie nieuzasadnione wezwania mogą opóźnić udzielenie pomocy osobom rzeczywiście potrzebującym interwencji lekarza.
Jeżeli są to jakieś masywne obrażenia, czy ktoś odczuwa bardzo znaczny ból i, i ograniczenie ruchomości kończyny, to jak najbardziej trzeba wezwać wtedy karetkę i ta karetka przetransportuje, oczywiście zabezpieczy, przetransportuje takiego pacjenta. Natomiast jeżeli są to jakieś drobne stłuczenia, to nie róbmy od razu z tego jakiegoś wielkiego problemu i najlepiej zgłaszać się wtedy samemu. Oszczędzamy w ten sposób pracy innym, innym zespołom, które no, są potrzebne w innych przypadkach.
Jeżeli już doznamy poważnego urazu, załoga karetki pogotowia może szybko usztywnić złamaną nogę lub rękę, zanim jeszcze zostanie ona nastawiona i zagipsowana.
Jeżeli chodzi o zespoły ratownictwa medycznego, my posiadamy takie szyny pneumatyczne, które są raz, że bardzo szybkie w zakładaniu, ponieważ to tylko szynę się nakłada na kończynę, wypompowuje powietrze i kończyna jest usztywniona i można bezpiecznie transportować pacjenta.
W przypadku złamań lub poważnych urazów trzeba pamiętać, że opatrunki z gipsów nie są koniecznością. Zamiast tego można stosować usztywniające opatrunki syntetyczne na bazie żywicy poliuretanowej. Są one trwalsze i odporne, na przykład na działanie wody.
Wałbrzyscy urzędnicy odnaleźli w archiwach magistratu pierwszą przedwojenną kronikę miasta. Księga zawierająca zapis najważniejszych wydarzeń tamtych lat i zbiór unikatowych fotografii trafi prawdopodobnie do Wałbrzyskiego Muzeum.
Pierwszą ciekawostką rzucającą się w oczy w kronice jest jej okładka. Okazuje się, że zdobi ją swastyka, jednak wyraźnie autor kroniki próbował ukryć symbol faszystowskich Niemiec, zaklejając ją, by nie przypominała o minionych latach władzy niemieckiej na tych ziemiach. Pierwszy wpis w kronice dotyczy aktu przekazania zarządu nad miastem władzom polskim, nadania miastu nazwy Wałbrzych i uroczystości z tym związanych, które odbyły się dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, dokładnie o godzinie dziesiątej.
Prawdopodobnie autorem czy osobą wpisującą, uzupełniającą tę, tę kronikę był pan Eugeniusz Szewczyk, czyli pełnomocnik rządu Rzeczypospolitej Polskiej na miasto Wałbrzych. Taką, taką miał wtedy, pełnił tę funkcję. Kronika zawiera opis najważniejszych wydarzeń miejskich, czyli świąt narodowych, czy też innych podniosłych chwil z tego okresu. Kończy, ostatni wpis jest z kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, jest tam też również wiele, wiele luk, ale taką ciekawostką są na pewno fotografie, które przypominają, jak miasto wyglądało w tamtym okresie.
Druga strona kroniki zawiera pierwsze zarządzenie nowych władz miasta. Czytamy w nim między innymi: Urzędowo nazwa historyczna miasta brzmi Wałbrzych. Językiem urzędowym jest język polski. Obok tekstu polskiego dopuszczalne jest używanie tekstu niemieckiego. Sporządzenie obwieszczeń i innych druków o charakterze ogólnym wyłącznie w języku niemieckim jest niedopuszczalne. Obiegową walutą jest pieniądz polski, a nadto czasowo jako walutą pomocniczą pieniądz rosyjski i niemiecki. Po kursie jeden złoty polski równa się jeden rubel rosyjski, lub dwie marki niemieckie. Oficjalnymi sztandarami państwowymi są chorągwie polskie, które mogą być używane wyłącznie przez władze i społeczeństwo polskie. Obywatele polscy oraz innych państw sprzymierzonych mogą nosić opaski lub inne oznaki o barwach narodowych własnego państwa. Ludność niemiecka nie ma prawa noszenia żadnych oznak narodowych. Inną ciekawostką znalezioną na stronach kroniki jest artykuł z pierwszego numeru Tygodnika Polskiego, w którym redakcja przeprasza za brak polskich znaków spowodowanych brakiem odpowiedniej czcionki w miejscowej drukarni. Uważni badacze znajdą zapewne w kronice więcej ciekawostek, tym bardziej, że ma być ona udostępniona publicznie do wglądu dla każdego chętnego.
Oczywiście dla każdego, kto, kto będzie chciał z niej skorzystać, mieć do niej wgląd, to jak najbardziej jest ona dostępna. Jeszcze w porozumieniu z Miejskim Muzeum zastanowimy się, w jaki sposób udostępnić tutaj mieszkańcom szerszy dostęp do, do tej kroniki, bo na pewno stanowi nie lada ciekawostkę. Znaczy na pewno ma wartość historyczną, bo, bo wskazuje tutaj na te wydarzenia, o których może nie, niewielu mieszkańców miało, miało wiedzę, a także no, te fotografie, które, które pokazują miasto z tamtego okresu. To też jest dosyć unikatowy, u, u, unikatowa wartość.
Zdjęcia kroniki oraz pełny zapis pierwszego zarządzenia ówczesnych władz miasta znaleźć można na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.
Dobry pojazd śnieżny własnej konstrukcji lub cokolwiek innego, co pozwoli na szybki i sprawny zjazd z góry szybowcowej. To warunek, który pozwoli na wzięcie udziału w niedzielnym zjeździe na byle czym.
To pierwsza tego typu impreza, jaka zostanie zorganizowana w Jeleniej Górze. Do udziału w niej zgłosiło się już ponad sto pięćdziesiąt osób, które w nadchodzącą niedzielę w spektakularny sposób chcą zmierzyć się ze stokiem Góry Szybowcowej.
Koordynatorem czy organizatorem jest przewodniczący Jeleniogórskiej Klasy Lotniczej przy Zespole Szkół Technicznych Mechanik Wojtek Łozowski. Myślę, że ta konkurencja będzie obfitowała w dużo śmiechu, dużo radości.
I dużo śniegu.
No dużo śniegu, śnieg pada, ma padać. Powiem tak, dla mnie najważniejsze jest to, że to jest pierwsza impreza organizowana w pełni przez Jeleniogórską Klasę Lotniczą, co dowodzi temu, że ci młodzi ludzie weszli dość mocno w Aeroklub Jeleniogórski i chcą w tej chwili pokazać, na co ich stać, a też powiedziałbym tak, jest to też efekt naszej pracy wspólnej, czyli wychowawców, instruktorów i tej młodzieży.
Zjazd na byle czym w zimowym wydaniu zapowiada się więc ciekawie.
Założenie jest takie, to wszystko będzie zależało od śniegu, ale będziemy wykorzystywać ścieżkę rozbiegową do startów grawitacyjnych, to jest około stu metrów i mam nadzieję, że uda nam się ją tak przygotować, że ta ścieżka rozbiegowa, która w lecie służy, czy tam w okresie jesiennym służy startom szybowców, tym razem posłuży jako ta ścieżka do zjeżdżania. Oczywiście to jest śnieg, to jest góra, więc może się okazać, że niektórzy zatrzymają się pod Carrefourem.
W imprezie może wziąć udział każdy, kto wcześniej zgłosi swój akces. Można to zrobić na przykład w siedzibie Aeroklubu. Dla najlepszych jako nagrody przewidziano loty szybowcem.
Zaproszeniem na niedzielny zjazd na byle czym kończymy wydanie dzisiejszego dziennika. Życzę Państwu miłego weekendu. Do zobaczenia.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.
Pizza dobra na pogodę i niepogodę. Grande Roma. Zapraszamy. Sprawdź ofertę i zasmakuj w naszym menu.
Na sobotę w regionie synoptycy zapowiadają zachmurzenie. Do południa temperatura od minus ośmiu do minus pięciu stopni. Ciśnienie tysiąc dziesięć hektopaskali. Wiatr słaby z zachodu. Po południu możliwe opady śniegu. Temperatura od minus pięciu do minus dwóch stopni. Ciśnienie tysiąc dziesięć hektopaskali. Wiatr słaby z północnego zachodu. Nadal zachmurzenie.
Dobrej pogody nie jesteśmy w stanie zapewnić, ale gwarantujemy najlepszą pizzę i nie tylko. W Cieplicach, na Zabobrzu i na Ratuszu i oczywiście na dowóz.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.